Witam wszystkich w moim poradniku. Dzisiaj pokażę Wam, jak w prosty sposób możemy wykonać mapę typu A I M pod grę Counter-Strike jeden sześć. Jednak zanim zaczniemy, musimy pamiętać o wcześniejszej konfiguracji, gdyż bez tego nie ruszymy dalej. Gdy już się z tym uporamy, możemy rozpocząć zabawę. Pierwszym krokiem jest kliknięcie na zakładkę Plik, następnie wybranie opcji Nowa mapa. Następnie musimy stworzyć zarys naszej mapy, więc klikamy na opcję Kreator obiektów, no i tworzymy blok. Ustawiamy jego długość i szerokość na kamerze góra oraz wysokość na kamerze przód lub kamerze bok. Ja zrobię to na kamerze przód. Gdy już ustawimy rozmiary obiektu, klikamy Enter lub y, prawy przycisk myszy i opcję Otwórz obiekt. Teraz możemy kliknąć na kamera i poruszając się klawiszami W, S, A, D oraz przytrzymując lewy przycisk myszy, możemy poruszać się po tym oknie. Kolejnym krokiem jest stworzenie z tego obiektu pomieszczenia. W tym celu klikamy na opcję Selektor obiektów, zaznaczamy nasze dzieło oraz klikamy skrót klawiszowy kontrol H lub wchodzimy w zakładkę Narzędzia oraz opcja Pomieszczenie. Otworzy nam się okno, gdzie ustawiamy grubość ścian, niech zostanie standardowo trzydzieści dwa. Teraz, gdy wybierzemy kamerę, możemy zobaczyć, co jest w środku. Kolejnym krokiem jest oteksturowanie całego bloku. Wybieramy blok selektorem obiektów oraz klikamy opcję teksturowanie. Wyszukujemy interesującą nas teksturę. W filtra, filtrach, wpisując odpowiednie słowo, możemy szybciej ją znaleźć. Dlatego ja tu wpisuję sky. Pojawi nam się tekstura. Klikamy dwa razy lewym przyciskiem myszy. No i ją wybierzemy. Następnie klikamy naklej. Możemy ukryć maskę, aby zobaczyć, jak to wygląda, lub po prostu zamknąć okno. Teraz należy w środku teksturować ją z, y, wewnątrz. Tak dla jasności oteksturowałem aktualnie cały blok, aby uniknąć problemów związanych z ciemnością na mapie. To się tyczy potem kolejnych opcji, których będziemy używać. No więc teksturujemy z zewnątrz nasz obiekt, zaznaczamy go całego, klikamy zakład, yy, przepraszam, opcję teksturowanie. Możemy wybrać pojedyncze ściany lub yy, kilka naraz, przytrzymując klawisz kontrol. Ja zaznaczę aktualnie teraz naciśnię ściany. Klikam wyszukaj, usuwam słówko sky i wpisuję out, aby znaleźć inną teksturę. Wybiorę na przykład tą, klikam naklej. Teraz czas na podłogę, na przykład to.
I teraz już mapa jakoś wygląda, jednak wydaje się trochę mała, dlatego możemy ją powiększyć. Robimy to w ten sposób. Tutaj scrollem redukuję przybliżenie, nie muszę używać wtedy opcji lupa. No, niech będzie tak. Kolejnym krokiem jest stworzenie bytu, który będzie odpowiadał za światło na mapie. W tym celu posługujemy się opcją kreator bytów oraz wybieramy jedną z tych dwóch opcji. Teraz krótko je wyjaśnię. Samo słówko light yy, nazwano tak opcję, która tworzy nam światło na, w pomieszczeniu zamkniętym, a light environment no to jest opcja, która odpowiada za światło na pomieszczeniu otwartym. Klikam tutaj na kamerze dwa D, aby odpowiednio ten obiekt tutaj w odpowiednim miejscu go utworzyć. Gdy już wybiorę miejsce, klikam prawy przycisk myszy oraz opcja utwórz obiekt lub klikam klawisz Enter. Standardowo są przypisane takie ustawienia, które no, są odpowiednie dla mapki, ale jeżeli chciałby ktoś je zmienić, klikamy selektor obiektów oraz na byt, który stworzyliśmy. Następnie klikamy na klawiaturze skrót klawiszowy Alt plus Enter. Pojawi nam się okno, gdzie ustawiamy właśnie właściwości tego bytu. Interesuje nas głównie w razie zmiany jaskrawość. Możemy wybrać kolor światła oraz yy, natężenie jego. Gdy yy, odpowiada za to, odpowiadają za to trzy ostatnie liczby. Mniejsza wartość oznacza no, ciemniejsze, ciemniejsze warunki na, na mapie. Kolejnym krokiem jest tworzenie respów dla terrorystów i antyterrorystów. W tym celu posługujemy się po raz drugi opcją kreator bytów. Jednak wybieramy teraz opcję Info Player Start. Opcja ta odpowiada za respy dla C T ków. Wybieramy miejsce na mapie. Pamiętamy o ustawieniu wysokości. Obiekt może być w powietrzu minimalnie, jednak nie może wcinać w żadną ze ścian, gdyż wtedy osoba rodząca się w tym miejscu będzie po prostu od razu ginęła. Gdy wybierzemy miejsce, klikamy klawisz Enter. Teraz poszukam naszego obiektu stworzonego. Mogę go skopiować, przytrzymując klawisz Shift i przeciągając na kamerze ten obiekt.
No i mamy nasze respy. Teraz po drugiej stronie zrobię resp terrorystów. W tym celu używam opcji InfoPlayer Deathmatch. Umiejscawiam resp na mapie. Zaznaczam go i kopiuję. Klawisz Shift przypo-, przypominam. Tak można na przykład usunąć klawiszem Delete. Teraz możemy stworzyć jakąś ścianę, skrzynkę, cokolwiek, aby ta mapa nie zdawała się taka pusta. W tym celu używamy opcji Kreator Obiektów. Tworzymy, załóżmy na środku skrzynkę. Przybliżam tutaj kamerę scrollem na myszce. Mogę to zrobić także narzędziem lupa. Teraz chciałem, aby obiekt stykał się z ziemią, jednak y, siatka nie pozwala mi na to, gdyż tutaj jest, będzie w powietrzu, a tutaj pod ziemią już. Yy, aby sobie ułatwić życie, należy kliknąć na opcję zmniejsz siatkę lub powiększ. No w tym wypadku akurat zmniejsz, żeby lepiej go ustawić, lub po prostu przytrzymując klawisz Alt ustawić jego odpowiednią wysokość. Wybieram, mogę także od razu wy-, wybrać teksturę, którą ma być pokryty obiekt. W tym celu tutaj po prawej stronie klikam na wybierz. No i szukam tekstury skrzynki. Usuwam słówko z filtrów, aby filtru, aby mi no po prostu w tamtym, pod tamtym słówkiem nie znajdę takiej tekstury, dlatego usunąłem to słówko. No wy-, wybiorę, załóżmy tą skrzynkę. Klikam klawisz Enter, aby obiekt powstał. No jest trochę za mały, można go powiększyć. O, od razu lepiej. Trochę wyższy aby był. Jednak teraz widać od razu, że tekstura nie jest zbyt idealna, nie pokrywa odpowiednio naszego obiektu, dlatego zaznaczam ją, klikam teksturowanie oraz opcja dopasuj. Teraz wygląda całkiem inaczej. Jednak opcja dopasuj nie, ty-, nie tyczy się wszystkich tekstur. Opcję dopasuj można używać w przypadku przycisku, w przypadku skrzynek, właśnie drzwi. Jednak w przypadku innych tekstur no powoduje to drobne nie, niedogodności. Na przykład jeżeli chciałbym tą, tą opcję wykorzystać na ścianie, no to efekt, o nie to, przepraszam, efekt jest taki. Nie wygląda to zbyt ciekawie, dlatego cofam opcję. Ctrl plus Z dla ciekawych.
Kolejnym krokiem jest utworzenie, tworzenie broni leżących na mapie bądź też dodawanych na start. W tym celu tworzymy byt drugi na liście. Umiejscawiam go gdzieś na mapie, na przykład tutaj niech będzie sobie broń. Ustawiam wysokość, żeby nie był pod ziemią. Tutaj na kamerze trzy D wygląda to tak. Mogę zaznaczyć e, dany byt, kliknąć skrót klawiszowy Alt plus Enter i skonfigurować tutaj ten byt. Tu mam dwie opcje akurat do wyboru: utwórz na mapie, wybieram, jaka broń tu ma zostać stworzona, na przykład A K, i ilość sztuk, niech zostanie jedna. Nie ma już tu nic ciekawego do ustawienia, także mogę spokojnie zamknąć, zamknąć menu. Automatycznie zapisują się zmiany dokonane w nim. Jeżeli natomiast chcemy stworzyć bronię na starcie, to używamy innych bytów i tego dowiecie się w kolejnych poradnikach. No i to było na tyle. Pozostaje nam tylko kompilacja mapy, czyli przemienienie pliku R M F bądź też map. Zależy kto jaki odpala i jakim się tam posługuje, na plik B S P. W tym celu klikamy na opcję kompilacja mapki. Tutaj jeszcze prosi mnie program o zapisanie e, projektu w danym pliku, załóżmy. I tu od razu ustawiam e, nazwę mapy, niech to będzie, załóżmy test, bez rozszerzenia wpisujemy. Tutaj wszystko ustawiamy na normalnie. Mo- możemy także zaznaczyć opcję, aby uruch- była uruchamiana gra przy kompilacji, bądź też nie. Gdy już to wybierzemy, możemy kliknąć OK. No i mapa zostanie tutaj skompilowana. Mogą też w przypadku pierwszej mapki pojawiać się takie błędy, jak na przykład problem z plikiem W A D. Chodzi głównie o to najczęściej, znaczy się, że plik W A D, którego używamy, jest umiejscowiony w folderze, który załóżmy nazywa się, no ma po prostu nazwę zawierającą polskie znaki, lub też ścieżka prowadząca do tego pliku może przebiegać przez folder takim właśnie znakiem polskim. Gdy już skompilujemy mapę, możemy ją odpalić w C S-ie. Wybieram ją tutaj na liście, klikam Start.
No i mam. Tak wygląda moja mapka. Jest A K na respie. Dziękuję wszystkim za uwagę. Zapraszam do oglądania moich kolejnych poradników.